Tego stawu, gdzie ta ścieżka mnie tutaj prowadzi. Ja się chcę delektować przyrodą. No nic, zobaczymy. O, to tutaj niedaleko jest diagnostyka.
A także przy okazji dojechałem do diagnostyki. I diagnostyka, punkt pobrań, laboratorium centralne, Paderewskiego trzydzieści dwa C. No, a ja jadę dalej. Puścicie mnie? Dzięki.
Jestem na ulicy Sikorskiego. No i teraz skąd ja przyjechałem? Ha, ha, ha. Chyba tu z lewej strony przyjechałem. Tak, stamtąd przyjechałem. Tu się da przejechać. O kurczę, nie, nie da się przejechać. Zamykają mi bramę. No zobaczcie, no to chuligany. Dobrze, że nie wjechałem, bo bym potem nie wyjechał. Ale tu chyba się da przejechać. No i jestem z powrotem nad stawem Łąka. Tutaj taka dzika ścieżka przy samym brzegu i to mnie właśnie rajcuje. Oj, oj tak, rajcuje. No tak, oczywiście. Zwłaszcza te korzenie. No tak. Rajcują mnie te korzenie. Ja pitole. Pan dziwnie popatrzył na mnie, siedzący tu na ławeczce, z kim ja tak gadam. Powiedział, no chyba ten, co ma nierówno pod kopułą. Dobra, dojeżdżam do jakiejś ścieżki. No i tak, można jechać tutaj, ewentualnie tamtą alejką. A ja wolę jechać tędy. Jestem bliżej wody.
No tutaj z prawej strony taka fajna siłownia na świeżym powietrzu. Zbiornik Łąka, staw Łąka został chyba już w całości objechany. Gdzieś tu już będę dojeżdżał do tej ścieżki, którą jechałem po tamtej stronie brzegu. No i jadę nad kolejny staw. A zobaczcie jeszcze tutaj ten staw. Objechałem go całego. Także przez przypadek dzisiaj nie włączyłem nawigacji od samego początku. No i będę miał lukę no, kilkukilometrową w mojej dzisiejszej trasie. Także no nie będzie pełna. Ale to jakoś tam nadrobimy w inny sposób. Tutaj mamy schody, to tutaj nie przejedziemy. Ruła jest, wielka ruła, ruła, nie bądź pan ruła, nie pękaj pan. No i co? Gdzie tu będzie jakiś wyjazd? Tak jest. Dwie rury ciepłownicze, Tauron ciepło. No ja tu chyba tędy wjeżdżałem. Tak mi się wydaje. Chyba tak. Zobaczymy, gdzie ja tutaj wyjadę. Ha, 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 ha. Trzeba było gdzieś w prawo skręcić. Będzie tu jakaś ścieżka. Rury idą pod drogę. Aha, czyli ja tutaj na tą ulicę wyjadę teraz.
Dobra, zjeżdżam na ścieżkę rowerową. Co tutaj pisze na tym kamieniu? Katowicki Park Leśny imieniem Romana Stachonia. Ale co tu pod spodem pisze? Takie trochę jest niewyraźne. Nie będę tutaj przekręcał. Zaraz. Synowi Ziemi Śląskiej, społeczeństwo miasta Katowic. I tu gdzieś jakaś data jest. Ale jaka to jest data? Zobaczmy. tysiąc dziewięćset chyba osiemdziesiąty siódmy rok, jak dobrze widzę. Także tak to wygląda. No. No to jadę. Ścieżka rowerowa z jednej, z drugiej strony. Także muszę przejechać na drugą stronę. No i tu jestem nad drugim stawem. No i tutaj są te schody, o których mówiłem, że musiałbym rower przenosić. Ja sobie tu podjadę pod ten staw teraz. To widzę, że jest jakiś lokal, ale nieczynny. No i tak wygląda drugi staw w Dolinie Trzech Stawów. Także teraz ten sobie objedziemy. Tabliczka, zakaz kąpieli. Może jakąś fotę zrobimy? No to teraz Wam pokażę drugi staw w Dolinie Trzech Stawów. To jest staw kajakowy. Tak on się tutaj prezentuje. Zobaczcie, tam jest jakiś pomost. Tu jest jakiś stary pomost.
No oczywiście mój rowerek. Tak, faktycznie, no pływają tam na, na kajakach. Zajdę tutaj na ten pomost. Tutaj kiedyś były barierki, ale ich nie ma. Odpalone. No dalej już nie będę szedł, bo nie wiem, jakim on jest stanie. Tam jest taki pływający. No tak wyglądają piękne trzy stawy w Dolinie Trzech Stawów w Katowicach. Foty zrobione. No to znowu blisko wody. Może mi się uda przejechać ten staw. A tylko te korzenie. To jest zakała. Trzeba na nie uważać. Dzisiaj jest środek tygodnia, także nie ma tutaj zbyt dużo osób. Tutaj też takie piękne błonia. No jest, pisze, zbiornik kajakowy. O, o Jezusicku. Zbiornik kajakowy, zakaz kąpieli. Piękne miejsce. Człowiek tak blisko mieszka i, i nie mogłem tutaj nigdy wcześniej zawitać. Nie mogłem, mogłem, ale nie zawitałem. Także moja wina, moja wina, moja wielka wina. Moja kulpa. O, a tutaj jakiś malutki taki staw jeszcze jest po prawej stronie. Może będzie tablica, to się dowiemy, co to za staw. Nie ma nazwy. Kaczuszki sobie tutaj pływają. To objedziemy go też.
Sztauwajery, jakaś knajpka fajna. No ale chyba potem mi się nie uda objechać dalej tamtego stawu. Zaraz, tu jest ptaki wodne Doliny Trzech Stawów. Tutaj jest kaczkomat. No nie, jest tam jakaś ścieżka. Dobra. Zobaczcie ten staw. No piękny, piękny. I ta ładna biała chmurka na niebie. No to Katowice mają dużo takich zielonych płuc. Strefa disc golfa. No tu jakieś jabłuszka. Jabłonki rosną. Oj. Co to jest? Co to jest? Chciałeś zagrać w disc golfa. Zapraszamy na otwarty trening. Co to może być? No nie wiem. No dużo gołąbków, kaczuszek, kaczkomat kolejny. No i tutaj gołąbki. Zobaczcie, ile tych gołąbków jest. W jednym miejscu mają wysypane i jedzą sobie, dziubią. No to przejechałem w koło. Znowu jestem tutaj w tym miejscu.
Tak, czyli tutaj z lewej strony nie ma tutaj, widzę, jakiegoś żadnego przejazdu. Muszę tutaj z prawej strony przejechać. No i tutaj jest ścieżka w lewo. Dobra. No to skręcamy tutaj w lewo. No a tak to wygląda jeszcze. Popatrzmy. Witamy w Stauweiterach. A i tu jest przejazd zrobiony. Nie widziałem go tam z daleka. Fajnie to zrobili. No. Teraz można zobaczyć sobie cały staw kajakowy tutaj z góry. Tam na wprost jest jakaś restauracja. Może zrobimy jakąś fotę.